Cześć, tu Ada. Witam Was na kanale ABC Kosmetyczne. W dzisiejszym wywiadzie z gościem specjalnym jest z nami magister kosmetologii Kamila, a opowie w dzisiejszym odcinku o pielęgnacji stóp. Kamila, powiedz nam proszę tak naprawdę, jak długo Ty się zajmujesz pielęgnacją stóp?
Pielęgnacją stóp zajmuję się praktycznie od początku mojej pracy zawodowej, a pracuję w zawodzie już 15 lat.
Mhm.
Wcześniej, zanim skończyłam kosmetologię, już byłam kosmetyczką, bo wcześniej skończyłam studium kosmetyczne, więc tak jakby od samego początku też zajmuję się stopami, ponieważ stopy są w tym zawodzie no, takim czymś, co zawsze się przewija, tak?
Mhm.
Jeśli pracujemy z ciałem, jeśli pracujemy w większości gabinetów, klinik, również te stopy są bardzo ważne i tak samo ja się tymi stopami przez cały czas zajmuję.
Mhm. A jakie działania i zabiegi wchodzą właśnie ogólnie w skład pielęgnacji stóp, jeżeli chodzi o gabinety kosmetyczne?
Tak, jeśli chodzi o gabinety kosmetyczne, to przede wszystkim pedicure, tak? Z tym, że pedikirów mamy naprawdę kilka, jak nie kilkanaście rodzajów i tutaj każdy, że tak powiem, znajdzie coś dla siebie, bo to może być, pedikirem na przykład nazywa się nawet samo pomalowanie paznokci, tak? Niektóre gabinety mają taką szybką usługę. Natomiast są i pedikiry spa, gdzie troszeczkę więcej czasu się poświęca jakiejś aromaterapii, jakimś masażom. Są pedikiry lecznicze, które wykonują głównie w tej chwili podolodzy. Jest to osobna dziedzina kosmetologii, bardzo prężnie się rozwijająca, gdzie to są specjaliści, którzy się zajmują tylko i wyłącznie stopami i pomagają tak naprawdę już w takich sytuacjach, gdzie można mówić o schorzeniu, tak?
Mhm.
Że to nie jest jakiś defekt kosmetyczny, tylko tam już wchodzą jakieś takie rzeczy typu, nie wiem, wrastające paznokcie, nagniotki, pękające pięty, gdzie podolog może już naprawdę wyleczyć, nie tyle kosmetycznie, co po prostu leczyć stopy.
Mhm.
No i oczywiście taki podstawowy pedicure, odświeżenie stopek, które myślę, że każda pani przynajmniej raz w życiu miała wykonane. Jeden z najpopularniejszych zabiegów, jeśli chodzi o kosmetykę.
Właśnie jeśli chodzi o taki zabieg, jak powiedziałaś, taki pedicure klasyczny, można powiedzieć, to jak często należałoby odwiedzać specjalistę, żeby, że tak powiem, zachować tą kondycję stóp taką, no dobrą, można powiedzieć, tak?
Nieraz w roku w czerwcu, <laughs> bo to jest taki czas, że panie sobie przypominają przed wakacjami, że w ogóle mają stopy i wtedy jak próbujemy się umówić na pedicure, to nigdzie nie ma miejsc.
Mhm. <laughs> Właśnie. Tak, przed wakacjami. Mhm.
Tak, warto jest dbać o stopy regularnie, żeby sobie właśnie nie narobić problemów i jak w czerwcu nie ma miejsc do podologa czy na pedicure, to my mamy ładne stopki. Fajnie, jeżeli mamy na to czas raz w miesiącu.
Jeśli raz na 2 miesiące nam się uda, to też nie jest najgorzej, jeśli odpowiednia pielęgnacja domowa do tego jest stosowana. No ale taki must have to jest raz na 3 miesiące. Warto się wybrać do profesjonalisty.
Mhm. A jakie są największe problemy, jeśli chodzi o stopy, z którymi przychodzą klientki? Czy to jest tylko kwestia malowania paznokci, czyli jakby stylizacji paznokci, czy jakieś właśnie problemy skórne, jeśli chodzi o skórę stóp?
Właśnie nie. Jeśli chodzi o samo malowanie, to jest jakby wiadomo, że przy okazji panie chcą mieć pomalowane te paznokcie, ale bardzo często panie przychodzą po prostu z problemem suchych pięt, narastających skórek na paznokciach. Stopa pracuje zupełnie inaczej niż dłoń. Tam te przyrosty właśnie w skórze i na piętach, i na skórkach jest bardzo szybki. I po prostu większość osób sobie z tym na co dzień nie radzi, więc potrzebuje profesjonalisty. Oczywiście jak najbardziej również malowanie paznokci jako takie wykończenie, ale to, z czym panie przychodzą, to najczęściej są właśnie zrogowaciałe, twarde stopy, nagniotki i skórki na płytkach paznokci.
Mhm. A w jaki sposób można w domu dbać o stopy, tak aby ten efekt, który jest uzyskany właśnie w salonie kosmetycznym, jak najdłużej się utrzymywał?
Przede wszystkim peelingi. To jest bardzo ważna rzecz, żeby stopy peelingować, ponieważ i to nie raz na 2 tygodnie jak twarz na przykład, tylko co najmniej raz, a nawet 2 razy w tygodniu, ponieważ ten naskórek na stopach bardzo szybko narasta.
Mhm.
Po drugie, on twardnieje, więc jednocześnie po takim peelingowaniu bardzo ważne jest nawilżanie i natłuszczanie skóry stóp. Czyli nie możemy po żadnej kąpieli zapomnieć o tym, żeby posmarować specjalnym preparatem do stóp, stopy, bo nam ten naskórek zaraz zacznie przysychać i narastać. No i przede wszystkim właśnie dbamy o to, żeby ściągać ten nadmiar, czyli albo peelingujemy, albo używamy jakichś tareczek takich domowych, żeby sobie pomóc, ale no nie kombinujemy naprawdę z jakimiś sprzętami modnymi kiedyś typu jakieś żyletki, omegi, bo są też takie do kupienia do tej pory w drogeriach sprzęty, które ścinają naskórek.
Mhm. Mhm.
Nie robimy tego w domu, powoduje to jeszcze szybsze narastanie tego naskórka i wtedy już naprawdę ciężko jest sobie samemu z tym poradzić. A nawet profesjonalistom jest wtedy trudno.
Mhm. A jeśli chodzi już o takie poważniejsze problemy ze skórą, czyli na czym polega tak naprawdę ten pedicure leczniczy?
Dokładnie. Jeżeli chodzi o pedicure leczniczy, to tak jak wspomniałam, wykonują go podolodzy, ewentualnie lekarze, którzy się jakby specjalizują, chirurdzy, którzy się specjalizują w stopach. Natomiast podologia jest dziedziną kosmetologii, która się jakby rozwija zupełnie osobno.
Mhm.
Są studia podologiczne. Osoby, które się tym fascynują, lubią to robić, studiują, uczą się tylko o stopach. Także jeżeli mamy bardziej poważny problem, to rzeczywiście warto się do takiej osoby wybrać. Ja, kiedy spotykam się w swojej praktyce z takimi stopami naprawdę problematycznymi, wolę odesłać do koleżanki podologa, która ma odpowiedni, już naprawdę bardzo taki profesjonalny sprzęt. Gabinety podologiczne trochę <laughs> wyglądają jak sale operacyjne w tej chwili. Tam wszystko jest jednorazowe, jałowe i ci ludzie naprawdę mają ogromną wiedzę i są w stanie pomóc na takie najbardziej złożone problemy. To, z czym trafiają do nas, do kosmetologów panie, to najczęściej są wrastające paznokcie. To są też bardzo często właśnie tak już suche i nagromadzony jest ten naskórek na stopach, że one pękają, te pięty, do bolesnych, do takich krwawych ran.
Mhm.
No i jakieś takie bardzo głębokie nagniotki. Kolejną grupą osób, która wymaga bardzo specyficznej uwagi, szczególnej, to są diabetycy. Akurat ta stopa cukrzycowa to jest problem dosyć duży. Cukrzyków mamy w naszym społeczeństwie wielu, więc to też jest jakby taka specjalna grupa, którą trzeba się zająć.
Mhm.
Tutaj też podolodzy mają dużą wiedzę.
A jakich zasad należy przestrzegać właśnie wykonując zabiegi na stopach u klientów? Jakie są zasady?
Przede wszystkim zasady higieny. Stopa to jest takie miejsce, gdzie bardzo łatwo jest o zakażenia grzybicze, więc tutaj dbałość o higienę musi być na najwyższym poziomie, więc to, co się robi na stopach, musi być zawsze jednorazowe. Nie ma w ogóle miejsca na jakieś tareczki, które się tam tylko wymacza i używa do kilku klientek. Nawet jeżeli mamy moczenie stóp, to pamiętajmy, zwróćmy uwagę też, jak idziemy do gabinetu, żeby to nie była wanienka jakaś taka, która zostaje tylko wyczyszczona szczoteczką, tylko żeby tam były jednorazowe wkłady czy worki foliowe, które się po prostu po każdym pacjencie wyrzuca. Więc te zasady higieny są naprawdę, jeśli chodzi o stopy, bardzo, bardzo ważne, bo rozniesienie grzybicy jest bardzo proste tak naprawdę. Czasami wystarczy, nie wiem, wyjść gdzieś, gdzie się wypożycza buty, nie wiem, na kręgle, tak? I już mieć grzybicę, a co dopiero w momencie, gdzie my trzemy te stopy, czy dotykamy ich jakimiś balsamami, kremami.
Mhm.
No tutaj naprawdę wybierajmy miejsca takie, o których wiemy, że na pewno spełniają standardy higieny.
A jeśli chodzi o takie zabiegi, które wykonujemy w domu, to czy na przykład powinno być też tak, że używamy innych pilników do stóp, innych do dłoni? My jako osoby w sensie w swoim domu, czy nie jest to konieczne?
Powiem tak, no lepiej, żeby jednak używać do stóp trochę innych pilników, dlatego że ta flora bakteryjna na stopach jest inna.
Mhm.
I nawet jeśli my nie mamy grzybicy, to nigdy nie wiemy, jak się zachowają te bakterie, które są na stopach, jak my sobie przeniesiemy na ręce.
Mhm.
Poza tym paznokcie stóp też mają inną, można powiedzieć, grubość, ta keratyna jest tam, inaczej się też zachowuje, więc niekoniecznie ten pilnik, który nam do dłoni służy, będzie dobry do paznokci stóp.
Rozumiem. Bardzo Ci dziękuję za te wszystkie informacje.
Dziękuję również.
Jeżeli jesteście ciekawi, macie jakieś pytania, to oczywiście pod filmikiem będzie kontakt, zarówno do Gdyńskiej Kliniki Urody, jak tutaj do naszej specjalistki. Możecie zadawać pytania, kontaktować się, a my zapraszamy Was do subskrybowania kanału, dodawania łapek w górę. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie.
Dziękujemy.